Dobrze, moi drodzy, czy wam się wygodnie siedzi? Tak, no to stańcie, no. Społeczne. I kochani, zobaczcie. Kogo spotyka Pan Jezus? To jest symbolicznie bardzo piękna opowieść, że właśnie raj opuszcza ktoś, kto wszystko stracił. Uwaga, o kim to jest opowieść, kochani? O nas. My kiedyś byliśmy w raju i tam wszystko mieliśmy. Mieliśmy szczęście, dobro, miłość, nieśmiertelność, nie było chorób, nie było cierpienia, nie było śmierci, nie było trudności, nie było rozwodów, nic nie było złego. Było samo dobro. I zobaczcie, musieliśmy ten raj opuścić i to wszystko straciliśmy. Nie? I jest taki dialog. Jezus mówi tak. Synu, odpuszczają ci się twoje grzechy. Jezus go nie uzdrawia, tylko mówi, synu, odpuszczają ci się twoje grzechy. I wtedy ewangelista pisze, że dookoła siedzieli tam faryzeusze, uczeni w piśmie i tak dalej. Jak to usłyszeli, to pisze tak ewangelista. Pomyśleli sobie wtedy, nie powiedzieli, tylko pomyśleli, on bluźni. Jak tak można mówić? Tylko Bóg może grzechy odpuszczać. I wtedy ewangelista pisze tak. Jezus, widząc, i tam jest dokładnie to samo słowo, czyli po naszemu skanując, co nurtuje w ich sercach, powiedział. Co jest łatwiej powiedzieć? Odpuszczają ci się twoje grzechy, czy wstań, weź swoje łoże i idź do domu. Mówi, żebyście wiedzieli, że Syn Człowieczy ma na ziemi władzę odpuszczenia grzechów. Mówię ci, wstań, weź swoje łoże i idź do domu. No chłop wstał, wziął łoże i tyle go widzieli, nie? Bóg widzi każdego człowieka. Ale nie w takim sensie widzi, nie? Że teraz patrzy na Straszyn i mówi, o, naszli się, nie? Dużo ich tam jest, nie? Nie, nie, nie. Kochani, Bóg teraz ciebie widzi. Wszystko, co się w tobie dzieje, piękne, szczęśliwe, beznadziejne, grzeszne, do niczego, cierpiące, radosne, jakiekolwiek, wszystko to Bóg widzi w tobie. Co mówi Pan Jezus? Ja cię z tego podniosę. Ja cię mogę dotknąć i powiem, młodzieńcze, mówię ci, wstań. A potem mówi, a to ja to wezmę za ciebie. Na tym polega zbawienie. Bóg nas zbawił w ten sposób, że zajął nasze miejsce. Augustyn to opisuje bardzo prostym obrazem. To jest tak, że siedzisz w celi śmierci. Na 17 jest wyznaczony egzekucja. O 16:59 wchodzi do celi Pan Jezus, mówi, ty wychodzisz, ja wchodzę, ty idziesz żyć, ja idę na szafot.
Kochani, to się wydarzyło. Kochani, chciałbym, żebyście dzisiaj zrobili jedną prostą rzecz. Jak do domu wrócicie, siądźcie gdzieś w domu, albo idźcie na spacer, cokolwiek tam, bądźcie sami. I przez chwilę tak się pomódlcie sobie. Wiesz, co mi się dzieje. I wtedy najbezczelniej, jak potraficie, powiedzcie tak. No to teraz to weź. Na siebie. Uwaga, nie żartuję teraz. Jezus nie ma większego pragnienia, jak wziąć na siebie to, co ciebie zabija. Z jakiego powodu? Bo tylko On to przeżyje. Bo zauważcie, zabili Go i się nie udało. Jak się musiał strasznie zdziwić szatan w Wielką Niedzielę rano. Oni go wręcz tam żałują. Bo mówią tak, że Wielki Piątek musiał w piekle być najlepszy dzień w historii świata, nie? Że kiedy Pan Jezus umarł na krzyżu, to szatan po prostu oszalał z radości, nie? No bo udało mu się doprowadzić do tego, żeby ludzie zabili Syna Bożego, nie? No po prostu majsterplan. Jak on się musiał biedny zdziwić. W niedzielny poranek, nie? Taki pewnie na kacu jeszcze był trochę, nie? Kiedy się obudził i patrzy, a Pan Jezus wstał, otrzepał się i mówi, no i? Nie? Co można było, to Panu Jezusowi zrobiono. Czy da się zrobić człowiekowi coś gorszego, niż go zabić i zbezcześcić mu zwłokę? Nie, nie da się już gorzej. No bo co możesz dalej zrobić po śmierci? No już nic nie możesz zrobić. Czyli wszystko, co można było Jezusowi zrobić, to mu zrobiono. A Jezus potem wstał i mówi, jakoś nie daliście rady. Uwaga, właśnie dlatego. Jezus jako jedyny może wziąć na siebie twoją śmierć, twoje cierpienie, twoją samotność, twoją beznadzieję, bo Jego to nie zabije. Kochani, chciałbym, żebyście dzisiaj, ja to mówię zupełnie poważnie, usiedli przed Panem Jezusem. Panie Jezu, widzisz, co mi się dzieje. Wierzę głęboko, że to przeżywasz. Weź to na siebie. Zróbcie to najegoistyczniej, jak tylko potraficie. Bo nie ma w Jezusie większego pragnienia, niż to zrobić. Kochani, dlaczego? Od początku rekolekcji wam to mówię. Dlaczego tyle waszych gąb, czyli tyle waszych cudownych twarzy, jest ciągle tak smutna? Otóż uwaga, nie jaśnieją wam gęby, bo nie jesteście w bliskości z Bogiem. Pan Jezus, który trwał w bliskości z Bogiem, jaśniał. Każdy, kto naprawdę wejdzie w bliskość z Bogiem, zajaśnieje. Mało tego, Pan Jezus w nim zrobi rzeczy, które są nie do pomyślenia. Na czym polegało przymierze na Synaju? No przychodzi naród wybrany do Pana Boga i Pan Bóg mówi, słuchajcie, musimy zawrzeć przymierze. Co to jest przymierze? No umowa, nie? W umowie są dwie strony, obydwie się do czegoś zobowiązują. Jak robisz remont łazienki, to robisz przymierze z firmą łazienkową, nie? Czyli umowę podpisujesz. Firma... Na czym polegała umowa na Synaju? Otóż Pan Bóg powiedział do ludzi tak. Od tego momentu, kiedy zawieramy przymierze, wy będziecie moim ludem. To jak ktoś cię zapyta, kto ty jesteś, to mówisz, ja jestem własnością Boga, jestem Jego ludem, jestem z Nim, jestem na Nim skoncentrowany, do Niego należę, to jest mój, ja jestem z Nim. To jest wasza część umowy. A Pan Bóg mówi, jak zrobicie, że będziecie moim ludem, no to ja zrobię, że nie będziecie zabijać, nie będziecie kraść, nie będziecie cudzołożyć, będziecie potrafili kochać rodziców i tak dalej, i tak dalej. Uwaga, to już święty Augustyn napisał, że 10 przykazań to jest 10 obietnic, gdzie Pan Bóg mówi, jeżeli pozwolisz mi działać w twoim sercu, czyli dasz mi taki dostęp do ciebie, tak zbudujesz ze mną bliskość, że będę mógł robić w tobie, co tylko będę chciał, to ci takie serce zrobię. Kochani, dlatego nie jaśniejemy, bo nie dajemy Bogu dostępu do naszego serca. Kochani, takie proste pytanie. Czy wy jesteście blisko Pana Boga? Czyli co mówi Bóg? Jak się mną zajmujesz, to ja się zajmuję tobą. To jest strasznie proste, kochani. Czemu tylu z nas nie doświadcza Bożego zajęcia się nami? Bo my się Bogiem nie zajmujemy. Kiedy ostatnio wziąłeś Pismo Święte, wziąłeś fragment Ewangelii, już w ogóle pomijam sam fakt, kiedy ostatnio w ogóle wziąłeś Pismo Święte, ale już zakładając, że je czytacie, to kiedy wziąłeś ostatnio fragment Ewangelii, usiadłeś z jednym rozdziałem i poświęciłeś 15 minut na następującą modlitwę. Panie Jezu, będę teraz przez 15 minut czytał Ewangelię i chodzi mi tylko o jedno. Opowiedz mi o sobie. Kochani, mam nadzieję, że mnie dobrze rozumiecie. Ja broń Boże wam nie mówię, że Pana Boga nie wolno prosić. Mam nadzieję, że to rozumiecie. Ja broń Boże tego nie mówię, że Pana Boga nie wolno prosić. Oczywiście, że Pana Boga wolno. Należy. Tylko kochani, jeżeli do tego się sprowadza cała nasza relacja z Nim, no to jesteśmy w patologicznym małżeństwie. Kochani, ilu z was narzeka, że wy to nie wiecie, czego Pan Bóg od was chce i nie wiecie, jaka jest wola Boża i tak dalej. A Pan Bóg ma w ogóle okazję kiedykolwiek wam to powiedzieć? I kochani, jak myślicie, że wiara polega na tym, że mówicie, Boże, wierzę, że mi pomożesz, tak naprawdę wierzę. Nie, kochani, no to jest tylko próba emocjonalnego po prostu nakręcenia siebie. Co to jest wiara? No już wam powiedziałem. Wiara to jest relacja. Czyli albo jesteś z Bogiem blisko, albo nie jesteś. Kochani, chciałem, żebyście wyszli dzisiaj z tym jednym prostym pytaniem w głowie. Jesteście blisko Pana Boga? Widzieliście kiedyś śmierć świętego? Ja byłem przy śmierci świętego. Widziałem dużo śmierci w życiu. Jestem księdzem, więc często wołają mnie do śmierci, więc widziałem wielu ludzi umierających, nie?
Jest jedna śmierć, którą będę do końca życia pamiętał, będę jej zawsze zazdrościł i chcę tak umrzeć. Mieliśmy w Krakowie, niektórzy go znacie, takiego ojca dominikanina, nazywał się Joachim Badeni. Ojciec Joachim miał 97 lat. Od pół roku miał biodro złamane, nie? Bo tego się już nie dało naprawić, no bo w tym wieku się nie da operacji zrobić, więc mocno cierpiał. Oczywiście nie dawał w ogóle żadnego znaku tego, że cierpi, nie? I ojciec Joachim powiedział dwie rzeczy. Najpierw kazał zawołać przeora. Wtedy przeorem był taki ojciec Paweł. Miał 42 lata chyba, nie? Joachim 97. Więc mógłby spokojnie tam jego dziadkiem być, nie? I mówi Joachim do przeora tak. Ojcze przeorze, ponad 70 lat temu złożyłem ślub posłuszeństwa. To ja mam taką prośbę. Czy ja bym już mógł umrzeć? Paweł, jak to usłyszał, oczywiście to się rozpłakał i mówi do niego, no ojcze, jakbym mógł, to bym ci zabronił, nie? No to pewnie byś żył na wieki. No to się zgadzam. Umarł 2 minuty później. Dostał zgodę, to umarł. Proste. Wziął i umarł, nie? Jak umierał, 2 minuty później, uśmiechnął się i powiedział takie trzy zdania. Oblubieniec nadchodzi, wesele przygotowane, idę tańczyć. I umarł. Uwaga, on nie umarł. On nie umarł. On po prostu wstał, podszedł do drzwi, otworzył i poszedł. I poszedł tańczyć. Kochani, jak to jest, że tylu z nas wierzących tak strasznie się boi śmierci? Nie mówię, że wszyscy, nie? Ale ja mam takie wrażenie, jak gadam z ludźmi w kościele, że tylu ludzi się boi śmierci. Dlaczego tak jest? Bo nie jesteśmy blisko z Panem Bogiem. Bo gdybyśmy byli, to byśmy się nie mogli doczekać. Kochani, jeżeli macie wyjść z tych rekolekcji, z tych naszych 4 dni prawie, z jakąś myślą, to proszę wyjdźcie tylko z jedną. Czy jesteś blisko z Panem Bogiem? Czy pierwsze przykazanie jest u ciebie prawdą, czyli niech między moją a twoją twarzą nie będzie nic innego. O to Bóg prosi. Mówi tutaj twarz i tutaj twarz i patrzymy sobie w oczy. I mówi, jak to jest, to wtedy mnie zobaczysz, jak zakładam szaty sługi i ci we wszystkim usługuję. I uwaga, co się wtedy dzieje, kochani? Wtedy nagle się okazuje, że mamy wszystko, o co prosiliśmy. No bo sługa wszystko przynosi. To jest tak, jak Pan Jezus powiedział, troszczcie się najpierw o Królestwo Niebieskie. Wiecie, co to jest Królestwo Niebieskie? To jest On. To nie jest jakieś miejsce. Królestwo Niebieskie to jest Pan Bóg. Jezus mówi, troszczcie się o Królestwo Niebieskie, a wszystko inne będzie wam dodane. Amen.